Sztuczna inteligencja jest już praktycznie wszędzie, nawet w szczoteczce do zębów. Jakie to daje możliwości, jakie funkcje zyskujemy? Cześć, ja jestem Kacper i dziś zapraszam na recenzję Mova Fresh Pro. Zacznijmy od tego, co poza szczoteczką znajdziemy w opakowaniu. Po otworzeniu opakowania znajdziemy nie tylko szczoteczkę, ale także solidny zestaw akcesoriów. Do niego można zaliczyć taką minimalistyczną kosmetyczkę zamykaną na magnes, w której zmieścimy szczoteczkę, a także dodatkowe końcówki. Następnie znajdziemy stację zasilania, którą podłączamy za pomocą przewodu U S B typu C. Niestety jednak ładowarki w zestawie nie znajdziemy. No i na końcu są dwie końcówki, są one w dwóch różnych twardościach, w zależności od tego, co nam bardziej będzie odpowiadało. Ostatnim elementem jest trochę papierologii, a wśród nich oczywiście instrukcja obsługi. Obudowa szczoteczki Mova Fresh Pro jest bardzo minimalistyczna. Od przodu na pierwszy rzut oka mamy tylko logo producenta, w górnej części jest jeszcze dotykowy klawisz, który uruchamia pracę urządzenia. Poza tym, gdy zaczniemy korzystać ze szczoteczki, to mamy jeszcze diodę informującą o stanie naładowania baterii, a w górnej części jest podświetlenie, które informuje nas o wybranym trybie pracy. No i jest tutaj też metalowy element, na który nakładamy końcówkę. Wydawać by się mogło, że jest on taki dość luźny i niezbyt mocno całość trzyma się ze sobą, jednak no w praktyce okazuje się, że szczoteczka automatycznie też centruje się, ustawia końcówkę zawsze w tym samym miejscu, gdy tylko rozpoczniemy szczotkowanie. Konstrukcja samej końcówki też jest ciekawa, mamy tutaj przezroczyste tworzywo sztuczne, więc wydaje się, jakby to włosie lewitowało nad szczoteczką, co no moim zdaniem naprawdę fajnie wygląda. Z technicznych aspektów warto wiedzieć, że do dyspozycji mamy tryb wibracji trzy D, czyli tak naprawdę ruchy w każdą stronę, żeby jak najlepiej doszorować nasze zęby. Generowane jest do sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy wibracji na minutę, pulsacji z kolei możemy mieć do trzydziestu dziewięciu tysięcy sześciuset razy na minutę, więc no w każdą stronę ta szczoteczka się rusza, pulsuje, wibruje, co podczas szczotkowania no naprawdę czuć. Obudowa szczoteczki jest wodoszczelna, więc nie powinna się uszkodzić nawet gdy ją zachlapiemy. Istotne jest również to, że ta szczoteczka łączy się z naszym smartfonem, dzięki czemu dostajemy dużo więcej możliwości. No właśnie, a jakie funkcje daje nam aplikacja? Przede wszystkim jeśli chodzi o tryby pracy, no bo standardowo mamy trzy tryby, czyli taki delikatny, codzienny oraz mocniejszy, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to samemu dostosować w aplikacji. Do tego jest potrzebny program Mova Home, gdzie za pomocą modułu Bluetooth łączymy się ze szczoteczką, no i muszę przyznać, że trwa to dosłownie kilka chwil i już wszystkie funkcje są dostępne. Omawiając po kolei, to od góry mamy informację o tym, czy szczoteczka jest połączona, a także mamy wskazane, za ile dni powinniśmy wymienić końcówkę. Jest tu także ikona pokazująca poziom naładowania baterii. Niżej możemy też wywołać tryb samolotowy, żeby szczoteczka się sama nie włączyła, jeżeli bierzemy ją w podróż. No i pod tym mamy najważniejsze opcje, ponieważ tu możemy dostosować różne parametry mycia. Do dyspozycji mamy cztery różne opcje dla każdego z trzech ustawionych wcześniej trybów. Są to wibracje, amplituda, prędkość oraz pulsacja. Każdy z tych parametrów możemy ustawić w dziesięciostopniowej skali, a dodatkowo za pomocą obrazków mamy pokazane, które ruchy będą dostosowywane, co też łatwiej pozwala dostosować to tak, żeby nam to po prostu pasowało. No i na samym dole mamy jeszcze raport szczotkowania. Jest tu informacja na temat tego, jak wyglądało nasze ostatnie szczotkowanie, czyli jaki był czas, jaki był zasięg oraz czy mieliśmy momenty, kiedy nadmiernie przyciskaliśmy szczoteczkę do zębów. Gdy dotkniemy tej grafiki lub daty na górze, możemy przejść do szczegółowych raportów, gdzie znajdziemy kalendarz z zaznaczonymi dniami, kiedy szczotkowaliśmy zęby. Jeżeli szczotkowaliśmy kilkukrotnie, to też pojawią się godziny, możemy wybrać każdy dzień z osobna i sprawdzić, jak skutecznie myliśmy wtedy zęby. Pojawia się także grafika pokazująca, które obszary najlepiej zostały doszczotkowane, wtedy jest taki kolor ciemno-niebieski, a gdy jakieś partie zębów ominęliśmy, to mamy wręcz kolor biały. I tu ważna informacja, że szczoteczka synchronizuje się, jeżeli połączymy się z aplikacją. Musimy więc fizycznie wejść w aplikację, poczekać na połączenie i wtedy nawiąże się synchronizacja, co jest ważne w takim przypadku, gdyby nam szczoteczka się rozładowała. Wtedy niestety dane nam przepadną, jak widzicie w kalendarzu dwa dni mam wyzerowane, ponieważ jedenastego lutego korzystałem z aplikacji, potem przez dwa dni nie i trzynastego szczoteczka się rozładowała, więc korzystając z niej ponownie i łącząc się z aplikacją czternastego lutego, synchronizowały się nowe dane, ale niestety to, co było przed, bezpowrotnie przepadło. Tak więc jeżeli chcecie zapisywać te wszystkie dane, to warto chociaż co kilka dni przejść sobie do aplikacji, żeby te dane po prostu nam nie zniknęły. Dane możemy sprawdzać w ujęciu dziennym, w ujęciu tygodniowym, a także podglądać raport miesięczny. Pojawią się wtedy różne wykresy, które pozwolą mieć kontrolę nad tym, jak dokładnie myjemy zęby. No i standardowo w prawym górnym rogu mamy jeszcze trochę dodatkowych opcji. Na początku dostosujemy czas szczotkowania, gdzie do wyboru mamy od sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu sekund. Następnie możemy zrestartować główkę szczoteczki, jeżeli byśmy ją wcześniej wymienili niż sugeruje ta aplikacja. Możemy też zmienić rękę dominującą, czyli tą, w której trzymamy szczoteczkę na co dzień. Kolejna opcja to ostrzeżenie o nadmiernym nacisku. Jeżeli za mocno przyciśniemy szczoteczkę do zębów, to usłyszymy taką delikatną wibrację, dodatkowo obręcz dookoła zaświeci się w kolorze czerwonym. Ciekawa opcja jest kolejna, ponieważ mamy takie zapobieganie rozpryskiwaniu, która oznacza, że szczoteczka nie od razu zaczyna działać na pełnej mocy, tylko dopiero po kilku sekundach. Daje nam to taką przestrzeń, żeby spokojnie nałożyć sobie pastę, włączyć szczoteczkę i spokojnie umieścić ją w buzi, bez obawy, że pasta do zębów zachlapie nam całą łazienkę. Standardowo dla tego typu szczoteczek mamy też przypomnienie o zmianie sekcji, czyli co określony czas mamy przerwę w wibracji sugerującą, żeby zmienić stronę zębów, co może nam ułatwić równomierne mycie wszystkich zębów tak samo. Następnie mamy jeszcze kalibrację szczoteczki, jeżeli coś nie działałoby prawidłowo, możemy zmienić nazwę, udostępnić urządzenie innym osobom, podejrzymy także informacje o urządzeniu, czy sprawdzimy aktualizację. Jest także pomoc, możliwość usunięcia urządzenia Więc no myślę, że w aplikacji jest praktycznie wszystko, co może nam się realnie przydać. Przejdźmy do działania tej szczoteczki w praktyce. Osobiście jestem pod mega wrażeniem. Mova Fresh Pro naprawdę bardzo skutecznie myje zęby, doszorowując je no do perfekcji. Dawno nie czułem, żebym miał tak czyste zęby, żeby one były aż takie gładkie pod językiem, więc no skuteczność oceniam no jak najbardziej wysoko. Bardzo lubię te powiadomienia o sugerowanej zmianie strefy, bo faktycznie wtedy można mieć kontrolę, po jakim czasie powinniśmy zmieniać stronę zębów. Osobiście mam ustawiony czas szczotkowania na dwie minuty i wybrane tak naprawdę najwyższe wartości dla wszystkich dostępnych opcji. Przy takim działaniu i szczotkowaniu co najmniej dwa razy dziennie uzyskałem piętnaście dni po jednym ładowaniu, co uważam za bardzo dobry wynik. Oczywiście gdybyśmy zmniejszyli wartości wibracji, pulsacji czy prędkości, to na pewno ten czas by się wydłużył, jednak no myślę, że no te ponad dwa tygodnie to jest i tak bardzo dobry wynik. Ciekawe jest na pewno też to, że szczoteczka jakby czeka na nas, kiedy zaczniemy z niej korzystać. Chodzi o to, że gdy podniesiemy ją, od razu jakby się aktywuje, zacznie też delikatnie wibrować, co może nas teoretycznie zachęcić do tego, żebyśmy zaczęli już szczotkować zęby. No to podsumujmy, co warto wiedzieć o Mova Fresh Pro? Mova Fresh Pro to naprawdę bardzo skuteczna szczoteczka do zębów. Przede wszystkim pozwala perfekcyjnie doczyścić zęby dzięki ruchom tak naprawdę w każdą stronę, no bo mamy wibracje, pulsacje, różne możliwości ustawienia prędkości, co no realnie sprawdza się podczas codziennego szczotkowania. Pozytywnie oceniam czas pracy, który w moim przypadku wyniósł ponad dwa tygodnie. Bardzo fajna jest też ta aplikacja na smartfona, która jest przejrzysta i realnie pozwala podejrzeć, jak skutecznie myjemy zęby, a jednocześnie też sugeruje, co możemy jeszcze poprawić. Jedyne co to szkoda, że nie mamy jakiejś wbudowanej pamięci w szczoteczkę, która zapisywałaby dane w momencie rozładowania się, no bo jeżeli tego nie dopilnujemy i szczoteczka nam się rozładuje, no to bezpowrotnie stracimy nasze dane. Poza tym jednak totalnie nie mam do czego się przyczepić, to naprawdę świetny sprzęt, który wygląda dobrze, szczotkuje perfekcyjnie, a wszystkie te dodatkowe funkcje są no wyłącznie jeszcze bardziej na plus. A co wy sądzicie o tego typu szczoteczce? Czy ona u was by się sprawdziła? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Zachęcam też do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!